Karolino, opowiedz nam proszę, kim jest twoja bohaterka w drugim sezonie serialu Pati?
Wcielam się w postać kuratorki. Ona ma na imię Alina i opiekuje się ludźmi, którzy wychodzą z więzienia, którzy chcą zacząć normalnie żyć, a bardzo często nie potrafią. I nie potrafią także dlatego, że społeczeństwo nie zawsze jest w stosunku do nich otwarte i wyrozumiałe. I, a państwo z kolei <laughs> nie za bardzo oferuje jakieś systemowe wsparcie. I Alina tutaj ma duże pole do działania, poczucie misji i myślę, że jest naprawdę w tym dobra, że pewnie dzięki temu, że jest osobą empatyczną i ma taką zdolność wejścia w buty drugiego człowieka i zrozumienia, nie wystrasza jej to, że ktoś może na początku jest nastawiony wrogo, czy bardzo asertywnie, bardzo mm, z dużym dystansem. Ona potrafi jakoś znaleźć klucz do każdej osoby i tak samo znajduje klucz, myślę, do Pati. Pewnie traktuje ją w pewnym sensie jako wyzwanie i bardzo chce jej pomóc i widzi, że żeby ona mogła ten, zrobić ten krok dalej, żeby mogła otworzyć nowy rozdział tak naprawdę, no to musi się uporać z jakimiś rzeczami z przeszłości, że to czasami będą bolesne konfrontacje, trudne, ale że warto, warto się tego podjąć. I to, co chyba jest takie w niej ciekawe, to to, że ona mm, znajduje metody, żeby nawet jak ten jej, ta jej podopieczna z drugiej strony jest no, trochę zamknięta i niepewna i niechętna, no to znajduje metody, żeby ją skonfrontować. Czasami, no nie na siłę, ale tak zdecydowanie. I jednak robi to tak, że ta osoba się nie przestrasza i nie ucieka, tylko idzie w to.
Twoja bohaterka jest katalizatorem w ogóle właśnie nawiązania, czy też odzyskania relacji Pati ze swoją siostrą. I też w naszej kulturze ten wątek siostrzeństwa jest taki prominentny. Czym dla ciebie jest siostrzeństwo i jak w ogóle interpretujesz to pojęcie?
Ja myślę o tym jako o takim wzajemnym wspieraniu się kobiet i z wiekiem coraz bardziej to doceniam. I coraz bardziej się na to otwieram. Bo nie zawsze tak było i mam poczucie, że wiele kobiet żyje w takim poczuciu samotności. I w momencie, kiedy nagle jesteś w stanie się otworzyć i wejść na trochę głębszy poziom relacji z kobietami dookoła ciebie, Trochę z trochę większą szczerością i zaufaniem, to nagle się okazuje, że jest tyle wspólnych płaszczyzn, że te doświadczenia nasze, mimo tego, że mamy różne temperamenty, różne konteksty, to jednak one często są tak bliźniaczo podobne. I przez to, że się tym dzielimy, no to po pierwsze przestajemy być w tym same, po drugie to generuje jakąś taki, taki rodzaj energii, który daje takiego kopa yy, i jakąś tak, coś tak pozytywnego. Yy, Mi to bardzo w życiu zaczęło pomagać. I jak dostrzegłam, jak mi to pomaga, to teraz <laughs> wręcz yy, szukam tych możliwości, żeby, żeby wychodzić do, do kobiet, żeby dostrzegać też te yy, kobiety, które są w moim życiu i starać się budować z nimi prawdziwy kontakt.
Polscy widzowie pokochali serial Pati. Co sądzisz jest w tej historii na tyle uniwersalnego, że faktycznie zgromadził on tak ogromne rzesze fanów?
Mm, myślę, że y, oczywiście ogromna jest w tym zasługa Oli Adamskiej, która stworzyła y, postać mm, z jednej strony narysowaną bardzo taką wyrazistą kreską, a z drugiej strony niezwykle wiarygodną i y, taką nieszablonową i, i nie cukierkową i nie... Mm, no coś, coś jest w tym jak, jakiś taki rodzaj prawdy, który jest fascynujący. Mm, a, a ten drugi sezon, ja myślę, że on ma w sobie taki potencjał na to, żeby pokazać, no to o czym trochę rozmawiałyśmy, o, że, że można nawet po jakichś takich najgorszych różnych sytuacjach i rzeczach jakichś, których się żałuje, które się zrobiło i które wydaje się są takie straszne i mają taki ciężar gatunkowy, że już trudno się od nich odciąć i wyabstrahować. I wydaje się, że już całe życie będzie tym naznaczone i że już nie ma szansy na, na szczęście jakieś. A że jednak nie, że jest ta szansa, że ta nadzieja na, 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 na jakieś oczyszczenie, ona zawsze jest. Tylko trzeba wykonać pracę.
Takim motywem przewodnim w serialu Pati jest też takie poszukiwanie prostego i szczęśliwego życia. Jaka jest twoja recepta na takie proste, właśnie szczęśliwe życie?
<laughs> Ja nie mam gotowej recepty, ale to, to, o czym często myślę i co mi bardzo pomaga, to jest to, że wszystko, co się zdarza, jest po coś. Że mm, te wszystkie trudne rzeczy, które przychodzą, one przychodzą nie przeciwko mnie, tylko po to, żeby mi coś dać. Znaczy po to, żebym ja mogła coś prze, prze, przez coś przejść, z czymś się zmierzyć, czegoś się nauczyć, coś oswoić. Um, że to jest jakaś taka, to jest moja droga i ona nie musi być zawsze łatwa.
A druga rzecz, która mi pomaga, to to, żeby jak się zdarzają jakieś takie rzeczy, które są ciemne, które są takie de- de- depresyjne wydają się być, które są albo złe, które mają w sobie tę energię taką, którą określamy jako negatywną, ciemną, nie wiem. To, że jak masz w sobie taki azymut na światło, to, że zawsze możesz przez tą ciemność popatrzeć i zawsze tam będzie światło za tym.